Zezia bardzo lubiła chodzić do szkoły. Była wzorową uczennicą i gospodynią klasy. Koleżanki i koledzy chętnie się z nią bawili, choć były wyjątki. Kiedyś na apelu dzieci z klasy Zezi przygotowały piosenkę o kaczce dziwaczce. Zezia, która była znana z tego, że bardzo dobrze naśladuje odgłosy zwierząt, została wytypowana do naśladowania kaczki dziwaczki. Chodziło o to, by naśladować kaczkę tak po prostu, ale w żadnym wypadku nie zatykać nosa palcami. To nie była żadna wyjątkowa umiejętność. Zatkać nos palcami i udawać głos kaczki dziwaczki mógł każdy. Z całej klasy tylko Zezia potrafiła to zrobić tak po prostu.
Poproszę mleka 5 deka.
Ćwiczyła głośno Zezia tuż przed apelem. Gdy po udanym występie Zezia dumnie przechadzała się po korytarzu, niespodziewanie podeszła do niej Klara Podkowa z innej klasy wraz z kilkoma koleżankami i ją zaczepiła. Ja potrafię lepiej naśladować kaczkę dziwaczkę, odezwała się pełna czegoś niesympatycznego w głosie i powiedziała kaczym głosem.
Poproszę o kilo sera.
Zezia nic nie powiedziała, bo była bardzo zaskoczona, ale w duchu pomyślała, że Klarze Podkowie dobrze poszło, ale chyba nie tak dobrze jak Zezi. W przyszłym tygodniu nasza klasa ma apel i wtedy wszyscy zobaczą, że jestem lepsza, dodała z wyższością Klara Podkowa i odeszła. Zezia denerwowała się przez cały tydzień. Julka pocieszała Zezię, ale ona i tak była bardzo zdenerwowana, bo bała się, że wszystkie dzieci w szkole będą ją potem przedrzeźniać i śmiać się, że Zezia jednak nie jest najlepszą kaczką dziwaczką w szkole. Gdy w końcu nadeszła pora apelu, okazało się, że Klara Podkowa nie przyszła w tym dniu do szkoły, bo miała zapalenie gardła. Potem nie było już okazji, by jej rywalka mogła pokazać swoją wersję kaczki dziwaczki. Wszyscy o tym zapomnieli i tylko Zezia pamiętała, drżąc za każdym razem, gdy klasa Klary Podkowy miała przygotować apel.